Na początku października tego roku Volkswagen zaprezentował swojego nowego, dużego, rodzinnego S U V-a. Skąd ten pomysł? No, pomysł jest nieco dziwny, ale z drugiej strony można zrozumieć ideę służącą powstaniu nowego modelu, bo ile dobrze pamiętacie, poprzednik Volkswagena Tayrona to był po prostu Volkswagen Tiguan w wersji przedłużonej, czyli Allspace. Wraz z nową generacją Volkswagena Tiguana producent zdecydował się na rozdzielenie linii modelowej na małego S U V-a rodzinnego, kompaktowego, czyli Tiguana, i nieco większego, czyli Tayrona. Pomysł ciekawy, bo pozwoli na rozwinięcie gamy modelowej o kolejny model. Z drugiej strony, no tak czy inaczej, ten Tiguan Allspace konkurował na naszym rynku i nie tylko na naszym rynku ze Skodą Kodiaq. Teraz ta konkurencja jest nieco bardziej oczywista, bo jeśli spojrzymy na dane techniczne definiujące nam rozmiar samochodu, czyli rozstaw osi, długość, szerokość, wysokość, to wymiary Volkswagena Tayrona i bezpośredniego konkurenta z koncernu, czyli Skody Kodiaq, są niemal identyczne. Niemal identyczne są wersje wyposażeniowe, wersje napędowe. No, taka jest idea globalizacji, więc przyjrzyjmy się nieco bliżej temu, co możemy dostać w Volkswagenie Tayronie, bo samochód, tak jak Skoda Kodiaq, może być siedmioosobowy, pięcioosobowy również, pięcioosobowy będzie miał gigantyczny bagażnik, więc przyjrzyjmy się nieco temu, co możemy otrzymać w Volkswagenie Tayronie. Zacznijmy od tego, że mamy do wyboru trzy jednostki napędowe. Podstawową benzynową jeden pięć E T S I osiągającą maksymalnie sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, dwulitrowego turbodiesla o mocy stu dziewięćdziesięciu trzech koni mechanicznych oraz hybrydę plug-in, w której jednostką napędową jest silnik jeden pięć T S I wspomagany silnikami elektrycznymi o łącznej mocy systemowej dwustu siedemdziesięciu dwóch koni mechanicznych. Żeby było ciekawiej, każdy z tych silników jest sprzężony siedmiostopniową przekładnią D S G. Jeśli przejdziemy do wersji wyposażenia, to wersja podstawowa, czyli benzynowa jeden pięć E T S I o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych jest dostępna w dwóch wersjach wyposażenia, Life oraz Life Plus. Ceny wersji podstawowej zaczynają się od stu osiemdziesięciu tysięcy dwustu dziewięćdziesięciu złotych aktualnie. Natomiast Life Plus nieco bardziej wyposażony, dodatkowo trzeba dorzucić jakieś tysiąc złotych. Jeśli przyjrzymy się cenom diesla, to diesel jest dostępny w dwóch wersjach wyposażenia, które są już dużo ciekawsze z jednego prostego powodu.
E, wersja z silnikiem wysokoprężnym jest dostępna z napędem na obie osie i w sumie tylko z takim aktualnie. Mamy wersję R-Line four Motion oraz R-Line Plus four Motion. E, cena tej pierwszej to dwieście trzydzieści sześć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt złotych, natomiast drugiej dwieście trzydzieści osiem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt złotych. Dużo, niedużo, według mnie jednak całkiem sporo. No i przejdźmy do tej wersji najmocniejszej. Hybryda plug-in benzynowa jeden pięć T S I dwieście siedemdziesiąt dwa konie mechaniczne. Tak samo jak w przypadku automa-, tak samo jak w przypadku innych wersji silnikowych, dostępna tylko i wyłącznie z automatyczną siedmiostopniową przekładnią D S G w dwóch wersjach R-Line oraz R-Line Plus. Przyjrzyjmy się zatem nieco bliżej tym wersjom wyposażenia. Już wersja podstawowa Life oferuje wszystko to, co powinno znaleźć się na pokładzie wygodnego, komfortowego, może czasem nawet luksusowego, rodzinnego, dużego suwa. Relingi dachowe, podświetlane logo, nie wiem po co, ale jest. E, czujnik automatycznej zmiany świateł drogowych na mijania i mijania na drogowe, jak zwał, tak zwał. E, cyfrowy zestaw wskaźników, bezprzewodowy App Connect, czyli możliwość wyświetlania danych z telefonu na ekranie systemu multimedialnego, wybór profilu jazdy, system wspomagania parkowania z czujnikami z przodu oraz z tyłu oraz kamera cofania, e, adaptacyjny tempomat oraz automatyczną trójstrefową klimatyzację Climatronic. Wersja Life Plus dodatkowo otrzymuje alarm, e, z asystent parkowania, w tym parkowania zdalnego, funkcję pamięci tego parkowania, więc może samochód sam potem wjechać na nasze miejsce parkingowe w garażu, e, nieco bardziej zaawansowane reflektory L E D Plus oraz dynamiczną regulację zasięgu reflektorów z dynamicznym doświetlaniem zakrętów, zakrętów i przyciemniane tylne szyby oraz nieco bardziej, e, dźwiękoszczelne te tylne szyby, więc nieco, e, grubsze. R-Line no, ma dodatkowo fotele z funkcją masażu, podgrzewane te fotele. Fotel kierowcy ma regulację wysokości, odległości, pochylenia oparcia, regulowane wzdłużnie podkreślenie, podparcie ud, więc jest naprawdę, e, dużo bardziej bogato. E, adaptacyjne zawieszenie z możliwością wyboru trybu jazdy, fotele przednie zintegrowane z, z, z zagłówkiem, czyli takie pseudosportowe kubełki, sportowa kierownica z trzyramienną, e, trzyramienna sportowa kierownica obszyta, e, skórą i mamy jeszcze przyciski do funkcji, e, Tiptronic. E, w wersji R-Line Plus dodatkowo mamy jeszcze szklany panoramiczny dach, do, nieco większe koła od średnicy dwudziestu cali, e, alarm włanty-, e, antywłamaniowy, dostęp bezkluczykowy, oświetlenie Ambient Plus i wiele, wiele innych. Ale jeśli zainteresował Was właśnie Volkswagen Tayron, to odwiedźcie stronę importera i tam sobie możecie, e, ten model dowolnie skonfigurować według, e, własnych preferencji. I teraz pytanie.
Czy to posunięcie ma sens? Czy warto rezygnować z Tiguana Allspace'a na rzecz nowego modelu? Czas pokaże. Jedno jest pewne, Skoda Kodiaq od tego roku ma całkiem sporego konkurenta, który może nieco zagrozić jej pozycji. Tak, wiem, Tayron jest nieco droższy od Skody Kodiaq, ale nie powinno to przeszkodzić w tym, żeby konkurował naprawdę ze Skodą Kodiaq bardzo mocno. Dlaczego? Polski rynek jest specyficzny i wielu klientów wybiera często droższe samochody, bo chcemy jeździć czymś, co widać, że kosztuje więcej. To nie jest jakaś zwykła Skoda Kodiaq, no tylko mamy luksusowego, dużego, rodzinnego Volkswagena, który jest, a właściwie wydaje się być dużym rodzinnym S U V-em skrojonym idealnie pod potrzeby rodziny.